Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Byka w czytaniu na czerwiec 2022. Zobaczymy, jakie tutaj energie wokół Was będą krążyły. Rozpoczniemy sobie od rozkładu ogólnego z kart wyroczni. Karty wyroczni są mojego autorstwa i są one dostępne w sprzedaży, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to mail albo Instagram. Dodatkowo później dołożymy sobie do kart wyroczni właśnie karty tarota, później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, następnie na miłość dla osób w związkach, później praca, kariera i finanse, a zakończymy czytaniem na ducha i emocje. Także tak to będzie wyglądało. No i zobaczmy, jakie mamy przesłania, ale przed jeszcze tym pamiętajcie o tym, że czytanie z serii Wybierz Kartę na czerwiec 2022 jest dodane, więc możecie sobie je obejrzeć. I to jest dobra opcja na pewno dla tych, dla których to czytanie dedykowane dla znaku nie do końca rezonuje, bo zawsze możecie sobie coś tam sprawdzić. Tak samo sprawdźcie swój ascendent, swój znak księżycowy, żeby poszerzyć gdzieś tam to czytanie, ewentualnie znaleźć coś, co jest po prostu dla Was. Z racji tego, że to są czytania ogólne, to taka złota zasada polega na tym, że bierzemy to, co z nami rezonuje, a to, co nie rezonuje, po prostu zostawiamy dla innych. No i dobra, i zobaczmy, jakie mamy przesłanie, już do meritum. I mamy przesłanie, czy jestem wystarczający? Oczywiście, tutaj dużo pewności siebie, ale też właśnie energia tego, że nie wyskakujecie nie wiadomo jak przed szereg. Wy chcecie zostać zauważeni za to, kim jesteście i nie potrzebujecie nie wiadomo jakich tam utwierdzeń w tym, że jesteście wystarczający. Nie musicie zabiegać o niczyje względy. Po prostu możecie być sobą i to powinno wystarczyć. To powinno być takim idealnym punktem, tak, idealnym połączeniem. I nie potrzebujecie absolutnie jakiejś tam aprobaty, nie potrzebujecie głaskania po głowie, ani tego typu rzeczy. Po prostu chcecie być sobą i chcecie, żeby to było zauważone, że jesteście wystarczający takimi, jakimi jesteście teraz. I mamy dwie karty z talii Czuję się. Pierwsza to jest czuję się zrelaksowana. I oto albo zrelaksowana oczywiście i mamy wysłuchana albo wysłuchany. Bardzo fajnie, pod tym względem, że ja czuję, że tutaj Wasze opinie też będą się liczyły, że cokolwiek powiecie, no to faktycznie będzie wysłuchane. To nie jest tak, że ludzie słyszą Was, ale nie słuchają Was, tylko raczej właśnie ludzie Was potrafią słuchać, ludzie potrafią się wsłuchać w słowa, które wypowiadacie i się do nich ustosunkować i nawet powiedziałabym, że właśnie wykonać to, co prosicie. I myślę, że to robicie bardzo inteligentnie pod tym względem, że jeżeli jak już komuś coś mówicie, to staracie się nie mówić takim tonem, masz tak zrobić, takim, wiecie, takiego despoty i w ogóle nie wiadomo co, tylko chcecie być tacy, okej, moim zdaniem powinniście zrobić to tak i tak. Właśnie chcecie być bardziej delikatni, wprowadzić taki zrelaksowany nastrój, a to będzie skutkowało tym, że ludzie będą Was słuchali, a nie, że drzecie się i odgrażacie i machacie łapami i w ogóle nie wiadomo co, tylko właśnie w taki Lekki, eteryczny bym powiedziała sposób po prostu przekazujecie innym swoje jakieś tam spostrzeżenia, swoją wiedzę i to naprawdę najbardziej działa. To najbardziej działa, bo im głośniej krzyczymy, tym czasami mamy mniej do powiedzenia. To jest bardzo zauważalne w jakimś tam, no w zespołach powiedzmy, tak? W grupie ludzi pracujących na przykład nad danym projektem, że ten, co najgłośniej krzyczy, to najczęściej ma najmniej do powiedzenia. No bo tak to działa. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do rozkładu ogólnego dalej, do kontynuacji, z tym, że przełożę sobie karty wyroczni i przejdziemy do tarota. No dobrze, więc zobaczmy, co tu mamy. Mamy tak, szóstkę kielichów, mamy diabła, no właśnie to jest ten nasz krzykacz, mam wrażenie. I piątka pentakli nam się tutaj też pojawia. I wydaje mi się, że no ta szóstka kielichów pokazuje nam to, że Wy bardzo dużo wynieśliście z doświadczenia i dlatego nie krzyczycie, dlatego nie przykrzykujecie się z nikim, dlatego staracie się bardzo z takim dużym szacunkiem odnosić do innych ludzi, bo najzwyczajniej w świecie Wy czasami nie byliście w taki sposób traktowani i uważacie, że to jest po prostu nieładne, nieeleganckie i takie nie powinno po prostu być. I dlatego ludzie Was słuchają, dlatego, że nie drzecie się na nich, dlatego, że nie wywieracie jakiejś takiej ogromnej, okropnej presji i nie traktujecie ich przedmiotowo, tylko faktycznie traktujecie ich jak ludzi. I myślę, że jak podchodzicie właśnie do ludzi z takim sercem, to też to samo dostajecie. Ja tak mam i jakby nie chcę, wiecie, powiedzieć tego o złej godzinie, więc odpukać i to się gdzieś tam u mnie trzyma, że jak jestem dla ludzi miła, to ja też spotykam miłych ludzi na swojej drodze. Rzadko kiedy spotykam chamów, rzadko kiedy spotykam, nawet tutaj na YouTubie, gdzie ja widzę często, że ludzie po prostu potrafią być takimi obrzydliwymi chamami, ale ja wyznaję zasadę, że lepiej nie powiedzieć nic, niż powiedzieć coś po prostu brzydkiego. I przytoczyłam, nie wiem, czy to nie przy Waszym czytaniu, przy którymś z czytań, taką anegdotę akurat, bo ja jestem takim ostatnim pływakiem, powiedzmy, że często gdzieś tam się pojawiam na basenie. I miałam taką sytuację ze starszą babą. Ja nie używam słowa baba, bo uważam, że jest niekulturalne i w ogóle obrzydliwe, ale niestety w celu tej historii, opowiedzenia tej historii, niestety muszę to powiedzieć, ale myślę, że ta baba to była i młodą babą, i dzieckiem babą, i teraz jest starą babą po prostu. Myślę, że ci, co wiedzą, o co mi chodzi, to wiedzą, o co mi chodzi. I ta kobietka bardzo nieładnie się zachowała, bo po pierwsze ja tam się gdzieś pakowałam torbę i ona ustała za mną, czego ja nie byłam świadoma, bo nie widzę tyłkiem, i rzuciła tekstem, że albo w te, albo we w te. Po czym ja się odwróciłam i Bardzo zdziwiona, jakby nie wiedziałam, co mam w ogóle, byłam, no kopara mi opadła. Ale stwierdziłam, że no jakby ja jej nie naprawię, to już jest za późno dla takich osób. Dla takich osób już się nie da naprawdę naprawić, bo to są rzeczy, które zapewne są jakby wyssane z mlekiem matki i przez całe życie nie zostały naprawione, bo nie dostała gdzieś tam może kopa w tył, nie? No i bardzo mnie to ubodło pod tym względem, że uważam, że można, naprawdę można powiedzieć przepraszam, czy może się Pani przesunąć albo cokolwiek, to jest po prostu ładne i przecież ja nie zrobię tego jakby chamsko i nie powiem, że nie, to moja ławka czy cokolwiek, bo nie, tylko chodzi o sam fakt ubrania czegoś w słowa. Naprawdę można i łatwiej się dogadać, jeżeli jesteśmy kulturalni, niż jeżeli jesteśmy roszczeniowi, niż jeżeli jesteśmy chamscy. I myślę, że Wy tego się nauczyliście, Wy wzięliście taką lekcję, bo może gdzieś coś takiego się wydarzyło. I po prostu teraz chcecie się obywać właśnie tą kulturą i taką elegancją generalnie. Ten diabeł tutaj nam się pojawia, to może być energia koziorożca i wydaje mi się, że właśnie to jest taka osoba, która głośniej krzyczy niż jest to potrzebne, a wcale nie ma nic wartościowego do powiedzenia. Czasami lepiej pomilczeć. Moja mama zawsze też to powtarza, że jak już nie wiesz, co masz powiedzieć, to naprawdę lepiej pomilcz, niż będziesz gadał głupoty. No i tak to wygląda generalnie, nie? Piątka pentakli myślę, że mówi nam o tej właśnie naszej wstrzemięźliwości i tym, że nie musimy zabiegać, bo jesteśmy wystarczający. Jesteśmy w pełni, jakby nasza osobowość, nasz charakter jest wystarczający, żeby zostać docenionymi. Nie musimy zabiegać o niczyje względy. Naprawdę nie ma takiej potrzeby. O Boże, tak. No. Także tak to widzę, moje drogie byczki, jeżeli chodzi o rozkład ogólny. Kończymy, bo przechodzimy teraz do rozkładu na miłość dla singli. Dobrze, zobaczmy, co u moich byczków singli. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was. I pierwsza karta jest to As Mieczy, bardzo ładnie. Następnie mamy Pazia Pentakli, to też fajnie. No i tutaj dziewiątka mieczy, to już średnio mocno, mocno średnio powiedzmy. Z racji tego, że tak, As mieczy pokazuje nam coś nowego, więc bardzo możliwe, że jakaś nowa relacja, świeża osoba, ktoś tutaj się może Wam pojawić w życiu. I myślę, że to będzie taka osoba, wiecie, pewna siebie. Może być to osoba, która odnosi dużo sukcesów w życiu, jakoś takiej lekko się żyje. Ale mimo wszystko jest bardzo inteligentna. To nie jest taka osoba, która ma po prostu szczęście w życiu, tylko jest bardzo inteligentna i ta jej inteligencja po prostu prowadzi ją do tych sukcesów, prowadzi ją do otrzymywania wielu, wielu rzeczy. I myślę, że ta osoba się Wami w jakiś sposób zainteresuje i będzie Wam bardzo dużo proponowała. To jest jakiś spotkań, randek, może być tej osoby dość sporo wokół Was. Tylko że ta osoba, mam wrażenie, że po prostu nie ma jakiegoś dużego obycia i doświadczenia w związkach, albo może być odrobinę młodsza od Was i po prostu gdzieś tam nie do końca wie, jak się obchodzić w relacjach, więc może być momentami lekko niezręcznie i No i nie do końca będziecie wiedzieli, czy to jest odpowiednia osoba. Czy tędy powinniście iść, czy właśnie w to się powinniście angażować. I myślę, że to będzie Wam ten sen z powiek spędzało, bo po prostu będziecie analizowali, czy to, że ta osoba jeszcze nie do końca wie, z czym to się je, tak? Nie trzeba być geniuszem, żeby być w relacji, no bo ja znam bardzo dużo par, które nie są najgenialniejsze i jakoś średnio sobie radzą z rozmowami o emocjach i tak dalej, ale ta osoba ma coś takiego w sobie, nie wiem, wy jak poznacie tę osobę, to będziecie wiedzieli, o co chodzi i będziecie wiedzieli, o co mi chodziło, ale ma taką tendencję, że no, nie wiem, czasami powie jakąś taką głupotę totalną, co jest no nie do końca na miejscu, albo gdzieś tam walnie jakiś komentarz i wy nie wiecie, co macie z tym zrobić. Więc tutaj, mimo tego, że ta osoba posiada wielką jakby inteligencję i wiedzę, to myślę, że emocjonalnie jeszcze nie do końca, ale no, wiedzę, inteligencję nabiera się przez doświadczenie. Więc jak nie będzie w jakiejś relacji, to nie będzie wiedziała, jak się po prostu obchodzić, że tak powiem, z relacją i jak się zachowywać w danej relacji. Także myślę, że no, szansę warto dać, nawet jeżeli miałoby być to takie chwilowe spotykanie się, takie chwilowe zauroczenie, taka chwilowa jakaś tam relacja typowo wakacyjna, takie wiecie, summer loving i tak dalej. A zobaczycie, gdzie to Was poniesie. Przecież nie musicie obiecywać nie wiadomo czego. Gruszek na wierzbie, ślubów, dzieci, nie musicie takich planów robić, tak? Tylko na spokojnie, na spokojnie. Tylko mam wrażenie, że to będzie taka właśnie bardzo, bardzo młodzieńcza i właśnie taka typowo wakacyjna relacja. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, bo znowu jakby rzucam jakiś tekst, ale bardzo często te wakacyjne relacje są takie, że właśnie w wakacje to one są super, bo wszyscy w wakacje jesteśmy bardziej wyluzowani, tacy pełniejsi życia, a później jak przychodzi jesień, to bardzo często relacje przechodzą taki test. I to jest taki jakby test jesienny, powiedzmy, że no wracamy do normalnego funkcjonowania. I czy nasze wspólne funkcjonowanie ma w ogóle ręce i nogi i czy ma w ogóle sens. Więc to taka weryfikacja, takie sprawdzenie po prostu, czy ta relacja ma ręce i nogi i ma jakąkolwiek przyszłość. Myślę, że to będzie Wam gdzieś spędzało sen z powiek. Będziecie się zastanawiali, czy to jest odpowiednia osoba, czy w to się angażować. Może nie być tak stricte chemii jakby fizycznej, możecie czuć do siebie bardzo duży pociąg emocjonalny, nie emocjonalny, intelektualny, ale z emocjami może być trochę inaczej, albo ta osoba nie jest taka, wiecie, wylewna i bardzo mało mówi i w sumie to czasami się zastanawiacie, czy ja mu się podobam, albo czy ja jestem wystarczająco przystojny, żeby być tą osobą, ale pamiętajcie o tej karcie. Czy jestem wystarczający? Oczywiście. Naprawdę, jesteście wystarczający. To, że ta osoba nie potrafi jeszcze do końca tego powiedzieć, że nie wiem, fajnie wyglądacie, jakoś tam Wam schlebiać i w ogóle, to nie oznacza, że jakby tego nie czuję. I myślę, że też warto gdzieś tam pójść w komunikację i zapytać, czy Czy ja w ogóle jestem dla Ciebie atrakcyjna albo atrakcyjna? Czy jakby coś, cokolwiek czujesz? Bo myślę, że możecie się za dużo zastanawiać, za mało działać. Więc jakby działajmy, nie? Jakby idźmy w otwartą komunikację, szczególnie, że naprawdę, tak jak Wam bardzo mi zależy, żebyście to zapamiętali, że ta osoba naprawdę nie ma takiego opierzenia, ona nie wie do końca, jak się zachowywać, co mówić i po prostu mogą takie sytuacje sprawiać jej problemy. Także naprawdę z dużą otwartością i z dystansem, no spokojnie, myślę, że się dogadacie. Tak to widzę, szczególnie, że zobaczcie, jesteście wysłuchani, więc jak powiecie, to ta osoba to usłyszy. Tak się buduje relacje, moi drodzy. Dobrze, a teraz przejdziemy do czytania dla związkowców, więc dzięki single lecimy dalej. Dobrze, no i witam wszystkie byczki już w relacjach. Zobaczmy, jakie mamy dla Was karty, jeżeli chodzi o miesiąc czerwiec. I pierwsza karta, która nam się pojawia, jest to dziesiątka skrzydeł. To jest odpowiednik dziesiątki mieczy w tradycyjnym tarocie. I są to trudności. Następnie mamy znowu skrzydła, czyli znowu miecze. Mamy tutaj czwórkę mieczy i to jest prywatność. Okej. I na samym końcu mamy królową różdżek, mamy liderkę albo lidera. Powiem Wam tak. Myślę, że Wasz związek w najbliższym czasie może napotkać na różnego rodzaju trudności i to są trudności, to są problemy, to są różnego rodzaju sytuacje, które należy jakby przeanalizować, przegadać w prywacie. Absolutnie nie wyrzucać tego na zewnątrz, czyli jeżeli plotkujecie z koleżankami, nie plotkujcie na temat swojego partnera bądź partnerki. Jeżeli gdzieś tam rozmawiacie ze znajomymi, postarajcie się naprawdę swój związek odgrodzić. Odgrodzić, żeby nie mieć zewnętrznych opinii. Plus bardzo ważną rzeczą jest to, że często, na przykład, no dobra, pójdźmy w przykład. Mamy sobie parę, tak, dajmy na to mężczyzna, kobieta, tradycyjnie jakoś tam, biorę. No i ta kobieta, nie wiem, facet coś powiedział, jakąś taką głupotę albo coś chamskiego, no i ta kobieta leci do swojej przyjaciółki, opowiada, dosłownie parafrazuje albo nawet mówi słowo w słowo, co ten pan powiedział. I później następuje spotkanie, bo tam ci już sobie poukładali wszystko, nie? Następuje spotkanie i rozmawiają sobie ta parka i ta pani przyjaciółka. I wychodzą różne kwiatki typu, że ta przyjaciółka jest jakaś niemiła dla tego pana, że w ogóle bardzo stronnicza i jakieś takie nieprzyjemne sytuacje. Dlaczego jest taka? Bo wszystko, co się wydarzyło u nas wewnętrznie w związku, zostało stransferowane na osobę trzecią. Absolutnie nie jest to potrzebne i myślę, że to naprawdę spacza spojrzenie tej osoby trzeciej na naszą relację, bo to, co jest nasze, to jest nasze. I trzeba to naprawdę gdzieś po drodze podkreślić, że nie musimy obgadywać naszego partnera i tak dalej. Możemy czasami wylać jakieś żale, bo jakby to jest normalne, ale nie musimy opisywać słowo w słowo tego, co on nam powiedział albo co ona nam powiedziała i wylewać tego do znajomych, bo później jak ci znajomi mają patrzeć na naszego partnera, bo on nam powiedział coś złego. Okej. Oczywiście w momencie, kiedy to są naprawdę obrzydliwe, okropne i tragiczne rzeczy, no to może być jako wołanie o pomoc, tak? Ale jeżeli to jest jakaś taka błahostka, coś głupiego, co mogło urosnąć do rangi ogromnego problemu, no to czasami warto się powstrzymać, no bo naprawdę ciężko być tą trzecią osobą i naprawdę w związku, no dwie osoby powinny być zaangażowane, chyba że bawicie w jakieś inne wariacje, to jakby wasze sprawy. Ale jeżeli jesteście we dwójkę, to jesteście naprawdę we dwójkę, więc bardzo, bardzo ważne, żeby zachować to jako prywatę, tak? To ma być wasze, to ma być po prostu wasza relacja bez udziału innych. To tak samo jakby, nie wiem, ktoś latał na skargę do mamy za każdym razem. Nikt nie lubi konfidentów. <laughs> No ale dobra, wiecie, o co mi chodzi, nie? I następnie mamy królową róż, czyli królową różdżek, mamy lidera. W momencie trudności, w momencie, w którym naprawdę napotykacie różnego rodzaju problemy związkowe, ten lider, ta osoba, która jest działaczem, która po prostu chce wyjaśnić, chce ogarnąć, chce po prostu się skomunikować i przejść przez te trudności razem, no to jedna osoba musi to zrobić. Znaczy jedna osoba musi wyjść z tą inicjatywą, żeby faktycznie tak było. I ten lider w związku wbrew pozorom jest potrzebny pod tym względem, że jeżeli emocjonalnie albo jeżeli chodzi o problemy jakieś nasze komunikacyjne, jedna osoba jest liderem, to druga będzie na innym polu. To nie jest tak, że mamy dwóch liderów. Możemy mieć lidera, wicelidera, ale na innym polu, na przykład jeżeli chodzi o, nie wiem, ogarnianie czegoś innego, no to mamy drugiego lidera, dajmy na to. Więc no jeżeli wiecie, że to Wy macie po prostu, no, że Wasz partner ma problemy, nie wiem, z komunikacją albo z mówieniem o uczuciach, to musicie po prostu, jeżeli Wam zależy oczywiście, wyjść z tą inicjatywą i żeby to naprawić, żeby sobie z tym poradzić, bo Wasz partner po prostu nie umie. Myślę, że to jest kwestia braku umiejętności, możecie to zasugerować, ale oczywiście nie wykrzyczeć w twarz, nie? Że czasami byłoby miło, gdybyś po prostu poruszył te tematy, a nie, że ja zawsze muszę, tak? Ale nie jest to moim zdaniem konieczne. No chyba, że jest to bardzo, bardzo częste, tak? Ale myślę, że to jest jakaś taka sytuacja, może być to nawet jedna sytuacja, tak? To nie musi być szereg rzeczy, tylko jakaś sytuacja, po prostu taki wybój po drodze. Bo tak to myślę, że ten związek całkiem funkcjonuje, tak? Tylko że no tutaj naprawdę chciałabym położyć duży nacisk, żeby te prywatne rzeczy trzymać jako prywatne, zostawiać jako prywatne. Także tak to widzę, moje drogie byczki. A teraz przejdziemy do czytania na pracę, karierę i finanse. No i dobrze, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse w czerwcu 22 na 2022. <clears throat> Dla byczków. I mamy pierwszą kartę, jest to słońce, bardzo ładnie. No ale dobra, teraz już jakby wjeżdżamy na miecze i zostajemy z mieczami. Powiem Wam tak, wydaje mi się, że na początku ten miesiąc będzie dla Was bardzo przyjemny i będziecie bardzo, bardzo dużo rzeczy, nie wiem, osiągali. Te pieniążki będą do Was przyciągane, wszystko będzie się działo dobrze.
Aż w pewnym momencie przestaniecie się rozwijać. I mam wrażenie, że to jest ten problem, że przestaniecie wychodzić, tylko właśnie zaczynacie zamykać. Zaczynacie obracać się tylko w tym, co jest dla Was znajome, tak? Co jest dla Was oczywiste. I w tym takim czymś, takim postępowaniem myślę, że przywołacie taką trochę rutynowość i zamykacie się na perspektywy, zamykacie się na szanse, gdzie słońce dało Wam ogromną możliwość i słońce się wydarzy. Na te dwie karty macie wpływ, no bo generalnie jeżeli chodzi o tarota, to wielkie arkana to są te wydarzenia, które po prostu muszą się wydarzyć, tak? Prędzej czy później to musi być. Natomiast mniejsza arkana to są rzeczy, które możecie modyfikować. Czyli jeżeli ja Wam teraz sygnalizuję, że warto się gdzieś otworzyć na nowe, a nie zamykać się na możliwości, to weźcie sobie to po prostu do serduszka i spróbujcie. Spróbujcie zrobić coś, co dalej jest rozwojowe, dalej pokazuje progres u Was. Piątka mieczy mnie tutaj martwi, bo to jest bardzo konfliktowa energia. Możecie mieć trochę wiatr w oczy momentami i to może być dla Was bardzo demotywujące. I dlatego możliwe, że chcecie się zamykać, bo nie chcecie, no nie chcecie nic stracić, tak? Ale no wiecie, kto nie straci, ten nie zyskuje, kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje. Więc no ja rozumiem z jednej strony Wasze obawy, ale no też jakby chyba nie ryzykujecie tak, żebyście musieli stracić wszystko. Jeżeli to jest tylko jakieś tam ryzyko typu inwestycja i zobaczymy, czy się opłaci, ale zostaje nam jakiś, nie wiem, kapitał, zostaje nam jeszcze coś, jakby punkt zatrzymania, utrzymania naszej równowagi, to okej. Nie tracąc gruntu pod nogami, możemy spróbować zrobić coś dodatkowo. Mogą też pojawiać się osoby wokół Was, które mają w ogóle inne wizje, inne priorytety i mocno będą chciały to zaznaczyć. I mogą być to osoby, które będą Wam podcinały skrzydła, to jest coś takiego. Bardzo często się to spotyka i ja bardzo tego nie lubię i jak widzę to po prostu, widzę to, jak to ludzie robią. Jeżeli komuś się coś udaje, to kwestionują to. I nagle osoba, której się to udało, tak, zaczyna też mówić, kurczę, może tamta miała rację, albo tamten może coś mądrego powiedział. Zastanówmy się, czy to jest zazdrość, zawiść, czy naprawdę dobra rada. Bo jest bardzo, bardzo, może nie to, że cienka granica, ale są takie sytuacje, które są niezręczne i nieprzyjemne. I czasami to jest właśnie przelewanie strachów, o czym dawno nie mówiłam, przelewanie swoich strachów, swoich frustracji, swojej niepewności siebie na innych. Omijajmy to szerokim łukiem, bo jeżeli my czujemy, że coś nam się uda i jesteśmy napaleni na to, zapaleni i w ogóle chcemy, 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 to oczywiście mamy prawo przeanalizować, ale jeżeli ktoś nam od razu tnie skrzydła, no to automatycznie spadamy, nie? I trochę samozaparcia, moi drodzy, trochę samozaparcia i myślę, że będzie okej. No, więc tak to widzę. Tak to widzę, jeżeli chodzi o pracę, finanse, a teraz przejdziemy do ostatniej części czytania, czyli do czytania na ducha i emocje.
No i zobaczymy, jak to wygląda duchowo u Was, moje byczki, w czerwcu 2022. Mamy głupca, super, bardzo się cieszę. Mamy piątkę pentakli. I ósemkę kielichów. Piątka pentakli bardzo mi rezonuje z tą kartą wyroczni z początku, czy jestem wystarczający oczywiście, bo to jest kwestionowanie tego, czy jesteście wystarczający. I myślę, że to przesłanie dzisiejsze miało podkreślić dla Was to, albo wyolbrzymić dla Was to, nie wiem, zrobić pogrubione dla Was, że jesteście naprawdę wystarczający. W momencie, kiedy gdzieś zaczniecie to kwestionować, przypomnijcie sobie to po prostu to czytanie, że tak, ja jestem wystarczający, nawet afirmujcie, przecież te moje karty też nie są tylko i wyłącznie kartami wyroczni, ale też są kartami afirmacyjnymi. I to są naprawdę potrzebne afirmacje. Ja jestem z tymi kartami mocno, mocno już zgrana i czuję, że to jest to przesłanie, które miałam Wam dzisiaj przekazać. Tak naprawdę jak miałam skrócić to czytanie, to naprawdę uwierzcie w siebie, bo jesteście wystarczający. I ktokolwiek Wam będzie po prostu te skrzydła podcinał, o których mówiłam w czytaniu na pracę, karierę i finanse, to jest w błędzie, bo Wy naprawdę możecie polecieć i to polecieć wysoko. Po pierwsze, mamy głupca. Głupiec to jest nowa nadzieja. Wy macie ogrom, ogrom energii, ogrom nadziei, żeby coś zrobić. I te osoby, które gdzieś tam się pojawiają i czasami kwestionują Wasze pomysły i kwestionują Wasze umiejętności, są w błędzie moim zdaniem. I myślę, że te osoby bardziej szukają tej aprobaty, patrzę na tą piątkę pentakli, szukają tego, żeby ktoś potwierdził, że są wartościowe, że są wystarczające. A Wy macie już tę świadomość, Wy macie tą świadomość, po prostu macie to coś, możecie być naprawdę zrelaksowani, jeżeli o to chodzi. Możecie też odbić zawsze piłeczkę. No to jest taka bardziej gra psychologiczna, ale bardzo, bardzo działająca i uważam, że nieszkodliwa, że jeżeli ktoś tam wam podcina te skrzydła, to możecie zapytać, ale o co Ci chodzi, jakby skąd Ci się to wzięło i dlaczego tak uważasz, bo to jakby geneza tego stwierdzenia, że o, nie uda Ci się, no to musi się wziąć z jakiegoś potwierdzenia, tak? Nie, że mam przeczucie, bo jakby no sorry, nie, no bo ja mogę mieć przeczucie odnośnie swojej sytuacji, Ty odnośnie mojej możesz jak najbardziej, ale chyba nie wiem, czy jesteście aż tak zżyci ze swoimi wszystkimi znajomymi, bo ja osobiście chyba nie. <laughs> Chyba nie aż tak mocno. No ale na samym końcu mamy ósemkę kielichów, czyli odchodzimy. Odchodzimy od właśnie sytuacji, ludzi, zdarzeń i Wy macie tą świadomość, że potrzebujecie odejścia od właśnie takich toksycznych energii. Bo to naprawdę tutaj trąci mocno toksyną, taką demoniczną siarą trochę czasami, bo no, to nie jest przyjacielska rada. Mnie to bardzo irytuje, kiedy ludzie mówią, że są naszymi przyjaciółmi i ja chcę dla Ciebie jak najlepiej.
Jakby prawdziwy przyjaciel nawet tak nie mówi. Jakby nie, bo to jest bardzo fałszywe. Że ja chcę dla Ciebie jak najlepiej, to mam wrażenie, że to jest używane nagminnie w jakichś takich filmach, w momencie, kiedy ktoś chce nas oszukać i to chyba do naszej podświadomości weszło, że jak mówimy, ale ja chcę dla Ciebie jak najlepiej, to znaczy, że wcale nie chcesz dla mnie jak najlepiej. I mam wrażenie, że tacy ludzie czasami mogą się u Was w życiu w najbliższym czasie trafić, także no, postarajcie się afirmować, że jesteście wystarczający i mam nadzieję, że ci ludzie, znaczy, że będą słyszeli, jak umówicie im weto, że nie, nie układaj mi życia. Jeżeli ja popełnię błąd, to jest mój błąd. Idzie na mój rachunek. Na moje sumienie, na moją kartę, jakkolwiek to nazwiecie. Także tak to widzę moje byczki. Ja bardzo lubię robić dla Was czytania, naprawdę. Nie wiem, czy ktoś jeszcze został do końca, ale chciałam to podkreślić, że z byczkami mam tak, że albo jest czytanie totalnie nijakie, nic się nie dzieje, albo po prostu byki dostają takich rogów faktycznie i napierniczają. Po prostu stawiamy opór, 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 opór. Więc albo ktoś może Was po prostu w każdą stronę miotać i ja się tylko denerwuję, albo tutaj właśnie nie, ja nie dam się. Więc bardzo ładnie, byczki. W tym miesiącu macie się nie dać. Znaczy generalnie nie dawajcie się. No, trzymam za Was kciuki. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się w kolejnych.